30 maja 2022 pani od chemii zorganizowała wycieczkę dla wszystkich uczniów, którzy nienawidzą swojego życia i lubią się uczyć. Czy nie lubią. Więc osoba, o której będę mówił, to Piotrek, ja, ta ruda, Julka, Mateusz i jeszcze jedna osoba, ale to potem ją pokażę. Więc pierwsze, co ta ruda zrobiła, to zainteresowała się mrówką. Więc nie miałem co zrobić w autobusie i siedziałem obok Mateusza, więc rysowałem sobie w szkicu i narysowałem takie gówienko. A Julka z tyłu nie jest ładne. No bo w ogóle nie rysuje poważnie tak naprawdę. Narysuj poważnie. Dobra i poważne arcydzieło sztuki. Narysowałem to. Więc dotarliśmy tam, ale Piotrka nie było, bo był na badaniach krwi. Wszyscy się denerwowali, czy przyjdzie, aż w końcu ja go zobaczyłem. Piotrek! Piotrek! Więc pani go trzy razy po prostu kuła na badaniach. Miejsce, w którym nie powinna. Potem druga pani musiała przyjść. Te dzieci widzą lepiej. Na pewno widzą lepiej niż ja. Ty to mi czwartą w próbę to mi wbiła mu i wzięła tę krew z ten. A potem zjadłem pizzę, którą przyrządzał sam szatan. Więc weszliśmy do laboratorium, założyliśmy sprzęt i byliśmy podzieleni na dwie grupy. Ja byłem w tej gorszej oczywiście. Problem w tej grupie był taki, że to była jakaś wojna o składniki chemiczne.
Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass.
I osoba, z którą najbardziej <laughs> konkurowałem, to była ta osoba z znakiem zapytania, czyli Kuba. Tyle, proszę. Tyle o nim powiedziałem. Nie chcę się chwalić wiedzą, ale moją ulubioną reakcją był żółty jodek ołowiu. Dwa. Po zajęciach wszyscy wrócili do domu i jedyne ciekawego, co się zdarzyło, to ja martwiąc się kolejnymi sprawdzianami. Świetny odcinek, szkoda, że mi zajął 17 dni do zrobienia, żeby zrobić jedną głupią animację. Jej, polecam robienie animacji. Wow, idę grać w Minecrafta.